Chodź, zabieramy Cię na metamorfozę pokoju do Gliwic. Naszą realizację rozpoczęłyśmy od artystycznego przemalowania jednej ze ścian. Dominującymi kolorami był granat i odcienie beżu. Ta ściana będzie głównym elementem dekoracyjnym całego wnętrza. I to ona będzie przyciągała największą uwagę. Na prostopadłej ścianie stanie ogromna drewniana biblioteczka, na której ma się zmieścić większość książek właścicielki tego mieszkania. Biblioteka zostanie drewniana, natomiast kolor drewna musiałyśmy dostosować do mebli, które staną w tym pomieszczeniu. Roma kończy czarować ścianę i ma swoją fazę. Nadszedł ulubiony moment, czyli wnoszenie i rozpakowywanie mebli. Pokój ma pełnić rolę biura i przytulnej biblioteczki dla właścicielki. Ta komoda przepięknie wygląda na tle tej niesamowitej ściany. Zresztą spójrzcie sami. Na przeciwległej ścianie stanęło biurko wraz z wygodnym krzesłem, a także fotel ze stolikiem, w którym właścicielka będzie mogła się zanurzyć i czytać tony książek. Większość grafik i dodatków dobrałyśmy kolorystycznie, a także personalnie do wnętrza. Niby niewielkie zmiany, ale ściana zrobiła tutaj całą robotę. Prawdopodobnie znowu się udało.